Powinien sobie poradzić chyba. <gasps> Kontroler! No zaraz, kurka, będziemy senni, więc jest okej. Można w międzyczasie... Chyba mam tutaj do, do oddania jedno zadanie. U tego gościa. Plus tu zlikwidować zwierzaka jakiegoś. Tylko tutaj strzelają, a tutaj lubią być bandyci. Kim ty jesteś? Możesz w mordę. Nie, to nie są bandyci. Ale one są szybkie. Ja pierdzielę. To chyba było nasze zadanie. <laughs> No. No dobra. Agroprom. Zarąbiście. To jesteś ty? tysiąc sto.
Зона. Да мы все теперь в зоне. С головы до ног.
Okej, refresh.
Без карты уже понять, где хочешь могу. Да ты рассказывай, с чем пришел.
Zadanko. O kurka. Powinienem to mieć. Przyjmujemy. I barchopy też raczej mam. Chunk of Humera raczej nie. Dobra, czyli mamy zadanka do wykonania. trzy trzysta. Słabiutko.
Привет, брат.
I żadnych skrydek. No i tak wygląda proces farmienia, kurka. Biega się, wykonuje głupie zadania, zbiera się co tylko się da. I trwa to godzinami. Bez tego procesu ani rusz. O nie, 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 nie. O fuck, jeszcze mi... Złapał, nie złapał. Dawaj, dawaj.
Co za dziad. <gasps> Następny! Fuck! Zostaw! Biegnij! Ginę! Ja pierdzielę. O kurka.
Да сдохни ты там уже, пидор! Эй, уёбок!
Dobra.
Ну как там тебе? Печет?
Uff, nic ciekawego. Kasa. E, bez jaj. <laughs> Nie. Dobra, tutaj orzesz w mordę. Co to jest? Naukowiec. Myślałem, że to jakiś dziwny mutant. Dasz sobie radę? Powinien sobie poradzić chyba. <gasps> Kontroler! Fuck off! Kontroler Staszek! Ginę! Dobra, tutaj może mnie nie będzie widział. W sumie to zrobimy inaczej. Yy, powiedzmy, że T idzie do mnie. Fuck, jeszcze się zacięło. I jeszcze snork tu idzie. Jakby było za mało rozrywek. Jeszcze tutaj coś lezie. Ja pierdzielę, no nie widzę go teraz. Poszedł do ekologa chyba.
Albo zginął. Jedno z dwóch. Ja trochę się boję ruszyć zza tego korzonka. Co, ryzykujemy? Ryzykujemy. W sumie to chyba mam za dziewięćdziesiąt sekund. Kurka wodna. I nic mi nie zostawił. Ja potrzebuję rąk snorków. Gdzie ten kontroler? Nie wiem. Chyba go nie zabiłem. Tutaj leży. Co tu się dzieje w ogóle? Ja może po prostu paczkę zostawię i uciekam. Komu ja tą paczkę mam w ogóle oddać? Tutaj gdzieś. To ty? Hej. trzy siedemset. Kurka wodna. Wolałbym, szczerze mówiąc, koordynaty.
Здравствуйте, молодой человек.
No siema. Mm, o, zobaczmy, co on ma do sprzedania. Mamy dziesięć tysięcy. Wow, takie rzeczy można by u niego. Za dwadzieścia koła. Night Vision. Odpada. Ale ma tanie jaduliny. Bierzemy. Tanie jaduliny. Bandaże w sumie. Ile u niego kosztują? Też tanie. Weźmy dwie sztuki. Mm, dalej, co ty tutaj masz? Apteczki. Tutaj. Dwa i pół koła. Bierzemy. Wyprztykamy się z kasy, ale to opłacalne. Bierzemy. <clears throat> Bardzo opłacalne. Zobaczmy, czy ty masz jakieś zadanka?
trzydzieści tysięcy rubli, okej. Czy masz jakąś robotę? Na agropromie. Zrobimy, nie wiem co to za robota, ale zrobimy. Odzyskać jakiś prototyp, okej. U, eliminacja mutantów. Czemu by nie? Zresztą to też można by przyjąć. Może przy okazji się wybierzemy. Dalej. Basic Toolsy. To można zaakceptować. Shurik chce, żebyśmy studiowali artef-, yy, anomalie. Można zaakceptować. Dobra, i tutaj uważać na psy. W sumie to będzie nasz pierwszy mutant, którego załatwimy. O. Tylko czy ja mam backshoty? To jest pytanie.
Смена магазина! Меняю магазин.
No, ciekawe, czy to się liczyło? Mam nadzieję. Wow, wow, wow. Fuck off!
Меняю магазин!
Czemu ty nie strzelasz? Gdzie ten snorek? Załatwiłeś go? To byłby drugi mutant w takim razie, jeśli go za- jest załatwiony. Odzyskać to urządzenie dla Sacharowa. To pewnie będzie to. Ech, fantastyczny staż, fantastyczny. Ile waży to urządzonko w ogóle? pięć kilogramów! Fuck! Lecimy do profesora.
Приветствую на нашей научной.
No siema, siema. Job is done. Pięć i pół koła. Nieźle. Dziękuwa. Masz jeszcze jakąś robotę? Na wysypisku. Zrobimy to, cokolwiek to jest. Aha, też odzyskać y, prototyp. Dziękuwa. Kto tam idzie?
To jest wojskowy? Hej, to jest chyba wojskowy. Czekaj, zanim się nie zorientował. Weźmy mocniejszą broń. Znaczy mocniejsze pociski. Podkradniemy się. Hehehehe. Jak ci się to podobało? Semionow, jak coś, to strzelaj do zwierzaków. Bierzemy wszystko. Ciemno okrutnie. O nie. Semionow, pomóż!
Меняю магазин.
Kurka, zdążył. Semionow!
Быть наготове.
Miałeś strzelać. Nie, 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 nie. Cholera jasna. Zakręcił, uniknął jak w Matrixie.
Смена магазина!
Czemu on, kurka, czasami ma taką dziwną wymianę naboi, że nie wymienia?
Смена магазина!
Padł? Nie padł. Semionow, bierzesz go na siebie. Dobra. Zarąbiście, stary. Nic użytecznego. A ja chciałem tak, Jadulin. Jednoznacznie. Bzyk. Bzyk Jadulin. I teraz naćpany chodzę. Kurka wodna. Tutaj jest staż, już go widać. Powolutku. Tutaj. Co to za zwierzyna będzie? Oby... O, zombiaczki, dobrze. Oby zombiaczki. Ojeju, radiacja. Mi się bardzo nie podoba. Dobra, jeden padł. Jak dobrze pójdzie, to wszystkie padną.
Попал!
Jeszcze coś. Do czego ty tam strzelasz, Semionow? Wow. Dobra, to były już wszystkie. A, to jest ten nieszczęśnik. Nie, to nie jest ten nieszczęśnik. Tak, to jest ten nieszczęśnik. Dla profesorka. Znowu pięć kilo. Po prostu zarąbiście. Na razie wszyściutko. Dobra, ale to na dzisiaj tyle. Do Sacharowa będziemy szli w następnym odcinku już. Tutaj elegancko nic nas nie chce ugryźć. Więc jest ok. I będziemy się widzieli oczywiście w kolejnym odcinku. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i na razie.